Hej, Julie, jesteśmy współpracownikami twojej mamy. Poprosiła nas, żebyśmy zabrali cię na obiad. Czy moja mama nie jest w pracy?
Tak, dziś musi zostać w pracy do późna. Chodźmy poczekać na nią w restauracji.
Dobrze, chodźmy. Ci dwaj nieznajomi mogą mnie zabrać w jakieś odludne miejsce, zamknąć drzwi i związać mnie taśmą oraz linami. Co ja wtedy zrobię? To naprawdę przerażające. Hej, Julie, co się stało? Przypomniałam sobie, czy mama nie prosiła was, żebyście po drodze zabrali też mojego kuzyna?
Tak, och, zapomniałem.
To chodźmy najpierw do przedszkola i ją odbierzmy. Już dotarliśmy. Czy możesz podtrzymać moją torbę, dopóki wejdę do środka i ją zawołam?
Oczywiście, wracaj szybko.
Proszę pana, czy mogę skorzystać z pańskiego telefonu? Muszę natychmiast porozmawiać z mamą.
Oczywiście, proszę bardzo.
Co? Przecież nikogo nie wysyłałam, żeby cię odebrał. Gdzie jesteś? Zaraz tam przyjdę.
Proszę pana, chyba wpadłam w ręce złych ludzi.
Nic się nie stało, przyszedłem cię chronić, dziewczynko. Skąd się o tym dowiedziałeś?
Powiedziałam im, żeby zabrali też mojego kuzyna, tylko po to, żeby ich sprawdzić. A przecież wcale nie mam żadnego kuzyna.
Jesteś bardzo mądra.
Proszę się nie ruszać, proszę pana. Na torbie są ich odciski palców, które mogą posłużyć jako dowód.